Mhm, dobrze.
To porozmawiamy teraz, tak?
Jasne.
Mhm. Tak by pan mógł. Dobra. No to tak.
Thanks.
Po pierwsze, jesteś kurwą, że do mnie dzwonisz, a ja
I'm glad you came along.
Jaga jaga.
Z Ty jesteś taka, taką jebaną szmatą.
jestem zjebem, że ci odpowiadam na pytanie, co robię.
Słuchaj, uciekasz na piechotę, ja mam elegy dwuosobowe, no to kurwa dzwonię, bo może dalej biegniesz.
No. No.
To bym cię zgarnął.
Powiem ci tak, nikogo nie było już w okolicy, ale w momencie, gdy do, do mnie zadzwoniłeś, to podjechały trzy radiowozy w tą okolicę i kurwa przeczesały dokładnie teren, więc się pierdol.
O, ta wina moja.
No, wiadomo kogo wina.
Człowieku, pierdol się. Ty się pierdol.
Dobra, teraz słuchaj tego.
Mogłeś odrzucić połączenie.
Mieliśmy następny... Ja to powiedziałem też, że ja jestem debilem, ale dobra, już, już ci mówię, co robimy.
Mhm, mhm.
Po pierwsze, zadali mi pytanie, czy ja znam swoje prawa, gdy ktoś powiedział, że ma przedstawić. Ja powiedziałem, że znam prawo, ale nie powiedziałem, jakie prawa. I nie powiedziałem, że znam te prawa Mirandy, więc to jest pierwsza furteczka zrobiona.
<laughs> To jest chuj, a nie furteczka.
Oczywiście, że, że nie, bo ja nie znam praw Mirandy, bo ja jestem sklerotykiem.
<laughs>
I chuj im do tego.